Cześć, witajcie. E, jesteśmy dzisiaj z Olą po flohmarku w Niemczech. E, nie nagrywaliśmy nic, przepraszamy bardzo, ale nie zawsze jest na to czas, jak jakaś e, ochota. Dzisiaj późno dosyć wyjechaliśmy, więc byliśmy późno na giełdzie. I e, no nie było czasu, nie chciało się.
Chcieliśmy też szybko wracać do domu.
Tak, szybko wracać, bo tu córka została w domu, a troszkę była, jest chora i ten. I słuchajcie, tak, szybciutko tylko podsumowanie zrobimy z tego filmu, co, z tego flohmarków, co się udało nam dzisiaj kupić. To są wszystko zakupy z dzisiejszego dnia. Wszystkiego po trochu, jak wiecie, ja za bardzo z Olą. Porcelanka, jak wpadnie coś, szkiełko kupujemy, ale głównie bazujemy na ogólno pojętych starociach. I zaczniemy tak, od czego zaczniemy może? Z tamtej strony, żeby tak troszkę po kolei, albo tu może, o, słuchajcie. Chlebaczek taki, naczynie maliowane, ale fajne, bo nie ubite. Często się zdarza, że tutaj są te krawędzie bardzo poobijane. To jest do wyczyszczenia, tu jest troszkę rdzy, bo stalowe zamknięcie jest. Piękny tutaj kwiatowy motyw, róże. Mówię, to jest do wyczyszczenia, tylko tak przetarłem szmatką, nawet to jeszcze dobrze umyte nie jest. To się oczyści, e, ładnie się psiknie jakimś W D czterdzieści. To ludzie biorą, słuchajcie, emalia jako ozdoby jak najbardziej. Dlatego tutaj kupiliśmy drugi taki przybornik kuchenny. I zobaczcie, on jest praktycznie w ogóle ubity. Tu są delikatne ubicia. I co ważne, to jest stary przedwojenna emalia. Spójrzcie, że wszędzie są kompletne pokrywki. Zawsze te pokrywki gdzieś przez te lata zostają zgubio-, zgubią się gdzieś. Zobaczcie, naprawdę, że nie ma ubicia tutaj, nawet tu często się zdarza, tu bardzo na krawędziach nie ma nic. W środku nawet czyściutko to wygląda. Następnie paterka, y, asteroid, huta szkła gospodarczego Ząbkowice, tortownica taka. <clears throat> Ja tutaj podejdę, może pokażę. Wybaczcie, plaster się skaleczyłem. Piękna paterka, ten, tortownica na stopie. I tak, jedziemy. Słuchajcie, zabawka stara, Made in Japan. Taki pojazd księżycowy. Yy, nie wiem, niesprawny. Właśnie chciałem powiedzieć, słuchajcie, ja tutaj wiele rzeczy jeszcze żeśmy z Olą nie zdążyli zidentyfikować. Myśmy dopiero co wrócili, naprawdę. Nie wiem, dwie godziny temu zjedliśmy obiad, chwilę odpoczęliśmy i często coś kupujemy. Mniej więcej wiemy, co jest, jakaś wartość przybliżona, ale później do domu przyjeżdżamy, siadamy i najlepsze jest to szukanie.
Szukanie w internecie, co to jest, z jakich lat pochodzi. No cena też wiadomo wartość. Tutaj bardzo fajny, bo to rzadko spotykany pojazd jest. Zobaczcie, bateryjka. Trzeba będzie to sprawdzić. Baterię, zobacz, może działa, chociaż nie liczmy na cuda, zazwyczaj takie rzeczy stare nie, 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 coś tam zawsze nie działa, nie? Tutaj pojazd sterowany na kabel. Kto pamięta z czasów P R L, Polonez, Fiat duży. Yy, zobaczcie, taka ciężarówka, to jest D D R-owski. Zobaczcie, jaka brudna, to jest to, o czym mówiłem. Dzisiaj przed chwilą wróciliśmy, kupione gdzieś z kartonów i nawet żeśmy nie, nie zdążyli tych rzeczy przemyć. Tu ruska Z S R R, yy, zabawka metalowa, cały metalowy z grubej blachy pojazd. osiem euro. Jak nie wziąć? Teraz tak, emaliowany przyprawnik, ale zobaczcie, jest lekkie ubicie, ale, ale bardzo ciekawe. Ja mówię, emalia naprawdę jest w cenie, fajny przedmiot. Następnie tabliczki, tutaj może Ola pokaż, tabliczki D D R. Słuchajcie, to są tabliczki, które były montowane jak kiedyś za czasów P R L-u. Ja pamiętam, jeździło się gdzieś za granicę, na Węgry, czy gdzieś do, do Czechosłowacji, Czech. Yy, montowano na przyczepach kempingowych, yy, na samochodach. To jest właśnie taka przyczepka. Tutaj skrót oznacza chyba, o ile dobrze kojarzę, Deutsche Demokratische Republik. Dwie sztuki kupione. Następnie plakietka, słuchajcie, Czerwonego Krzyża holenderskiego. Gdzieś w internecie, tak na szybko sprawdziłem, to gdzieś ktoś podawał, że to jest tysiąc dziewięćset trzydziesty rok. Nie wiem, czy jest tak stara, możliwe, bo to jest na takiej plakietce, na plakietce, to ogólnie to jest taka plakietka gotowa do zamontowania z jakimiś tutaj takimi jakby uchwytami. To kupiłem do swojej kolekcji, w garażu <laughs> mam już całą ścianę takich małych tabliczek wszelkiego rodzaju emaliowanych. No i tutaj już widzicie powieszone tabliczki. Te dwie zostawiam sobie. A tak się uzbierało z czasem. Gdzieś po giełdach, flomarkach. Tu stare puszki olejowe. Taki wystrój garażu sobie wymyśliłem. Termometr również emaliowany. To nie jest stary, stary przedmiot, to jest e, współczesny, można powiedzieć. Słuchajcie, pamiętnik, piękna secesja, zobaczcie. Tutaj jakiś monogram.
Jest. Odbija się troszkę, ale jest.
Zobaczcie, to jest przepiękna ta plakieta. Tutaj <clears throat> I przepiękne tutaj są zapisane. Zobaczcie. Tak szybciutko tylko pokażę. <clears throat> Ręczne pismo. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty, który to jest? Siódmy czy pierwszy?
Tak, siódme.
Siódmy rok. Zobaczcie, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty. Jakie ręczne pismo śliczne, naprawdę. Zobaczcie, jak ludzie kiedyś pisali ręcznie. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy. Zobaczcie, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy. Śliczne, naprawdę. Sobie to przetłumaczyć, może będziemy mieli chwilę czasu, przetłumaczymy sobie z Olą wiersze, bo lubimy tak czasami siąść. Bardzo piękna rzecz, naprawdę. Teraz tak. Yy, to naprawdę w świetnej cenie. Słuchajcie, skórzana pochwa, dwa małe nożyki do oprawiania jakiejś zwierzyny i tu takie coś w formie maczety. Zobaczcie, mosiężne okucie. Tu z jakiejś kości wykonanej. To jest ręcznie robiony yy, nóż. I słuchajcie, to jest nóż, nóż yy, nazywa się kukuri. Jest to nóż nepalski, ciężki nóż zakrzywiony yy, nepalski. Mosiądz. Yy, on był używany przez wojowników nepalskich, yy, górków. Yy, no i to tyle, co gdzieś tam szybciutko znalazłem. Cena naprawdę rewelacyjna. Yy, tu o cenach za dużo nie chciałem mówić, ale tu się pochwalę. dwadzieścia euro, więc to jest kurczę, a one po kilkaset złotych są warte w internecie. Skórka, naprawdę świetna rzecz. Lecimy dalej. Zobaczcie, tutaj mamy z drugo, drugowojenne opatrunki tysiąc dziewięćset... Gdzieś tu była data.
Gdzie to masz?
tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok, tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci, Wehrmachtu z apteczek e, niemieckich. E, dalej. Kaczuszka, piękna porcelanowa, jak mieliśmy nie wziąć, jak ona kosztowała dwa euro. Nie jest, a jest jakaś sygnaturka, o, zobaczcie. G D R, ta z koroną, ja nigdy nie mogę zapamiętać, co to jest za sygnatura. Zaraz sobie sprawdzę, przypomnę, może w końcu zapamiętam, ale śliczna jest, zobaczcie. E, tutaj mamy następnie, mi się to po prostu spodobało. Zobaczcie. Malutka taka, nie, nie zdążyłem naprawdę sprawdzić jeszcze, yy, jaka to jest nazwa prawidłowa tej figurki, ale sygnaturka yy, Holohaza, Węgry.
Naprawdę świetnie wygląda. Jeżeli gdzieś tam się nie sprzeda na, na jakiejś giełdzie, to to zostanie to u nas. Apteczka. Pierwsza wojna światowa, Verbandkasten, Erste Hilfe. I słuchajcie, co ciekawe, ona jest częściowo wypełniona. Jest oryginalny spis treści, co powinna zawierać. Tutaj jest jeszcze nawet e, jakiś certyfikat, czy jakieś dopuszczenie jej.
Jakiś certyfikat pewnie. Mhm.
I tak, tutaj są opatrunki, te dwa nie są oryginalne. To mi pan mówił zresztą yy, web, więc to jest powojenne. Ale tutaj reszta, yy, maść. Tu zobaczcie, buteleczki jakieś były. Maść, czy tutaj...
Jakaś macht ichtiolowa.
Tak, maść ichtiolowa. Zobaczcie, tu w tubce jeszcze jest oryginalna yy, Brand Salbe. Więc salba to jest maść, a brand na co to, Ola?
O nie, nie wiem.
Ja teraz nie pamiętam. I tu są opatrunki oryginalne. Słuchajcie, częściowo jest wypełniona. Pokażę wam. To jest książka, z książki Deutsche Soldaten, te opatrunki tutaj są, to się zrywa jednorazowe, są Mullbinde, Verbandwatte, to jest wata, tutaj może gdzieś rok powinien być. Ja tego nawet nie otwierałem, jeszcze nie przeglądałem, naprawdę, ale sama apteczka, zobaczcie w jakim stanie, naprawdę świetna. Tutaj ciekawostka taka, kto siedzi w militarce, troszkę się orientuje, będzie wiedział, co to jest za przedmiot. Ja zaraz wam powiem, na pierwszy rzut oka wygląda na dzbanek emaliowany, yy, a jest to oczywiście dzbanek emaliowany, ale wykonany z puszki po masce, niemieckiej puszki po masce przeciwgazowej. Te przetłoczenia charakterystyczne, tutaj spód, często tutaj była jeszcze, szukałem literka D. Niestety tutaj nie ma, nic takiego nie widać. O, tutaj macie pod światło. Słuchajcie, po wojnie brakowało naprawdę wszystkiego. Więc było, to, wykorzystywano wszystko, co było dostępne. Z hełmów niemieckich robiono durszlaki, dziurki maszynowo robione. Gdzieś taki filmik nawet widziałem. Z, pusz, z puszek po masce przeciwgazowej robiono takie dzbanki i wiele, wiele innych wojskowych zastosowań, z którymi magazyny były zapełnione, wykorzystywano do, później do użytku domowego, codziennego, jakiegoś, co mogło się przydać.
Codziennego.
Bardzo fajna rzecz dla kolekcjonerów. Są kolekcjonerzy, którzy zbierają takie rzeczy właśnie tego typu, poprzerabiane na jakieś przedmioty codziennego użytku. Słuchajcie, polecimy dalej. <clears throat> Tutaj Wam chciałem pokazać te przedmioty wszystkie tak jak są razem, czyli zobaczcie ażurowe talerzyki, te trzy sztuki. Jest to manufaktura, o, a tu jest coś innego. Zobaczcie, myśmy nawet, kurczę, nie,
To weź obróć wszystkie.
A nie jest chyba to samo. Myśmy nawet nie patrzyli. Tutaj jest, zobaczcie, yy, Mitterlich. Nie wiem, czy ja to dobrze wymawiam. Sygnaturka. Trzy takie ażurowe talerzyki. Yy, cztery miseczki, słuchajcie, uranowe. Taka miseczka, tu też myślałem, że jest uranowa, niestety się pomyliłem. Zobaczcie, ja tutaj pokażę wam, jak to, widzicie? Mruga akurat, ale fajny uranik. O, tu na krawędzi najlepiej widać, najwięcej tego jest. Słuchajcie, cztery miseczki, ta piąta, trzy talerzyki, szklana podstawka, to z Olą zawsze kupujemy, bo mamy w, w, w swoich serwantkach, witrynkach yy, talerzyki różne eksponujemy, czy, czy jakiegoś na filiżanki często są jakieś z talerzykami. I te dwa to są ciekawe rzeczy. Tu jest jakiś, yy, ja nie wiem, czy to jest medal pamiątkowy, czy jakaś pamiątka. Zobaczcie na datę, dwudziestego ósmego maj tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty czy ósmy rok?
Wydaje mi się, że ósmy.
Ósmy. Yy, I to jest tutaj, słuchajcie, dziecko w kołysce. Ja nie wiem, czy to jest jakiś taki medal z okazji bardzo ciężki. Urodzin dziecka, może chrztu. Zobaczcie, tutaj jest jakaś dedykacja, czy to rodziców, czy chrzes-, chrześni?
Nie, to są... Wydaje mi się, że to rodzice są wpisani tutaj. Maria Hoffman.
Słuchajcie, w internecie żeśmy sprawdzali, nic kompletnie takiego i po nazwie, i po zdjęciu, nic takiego nie znaleźliśmy. Bardzo grube, bardzo ciężkie to jest. I tu jest ciekawostka. Yy, dziesięć tysięcy marek niemieckich z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Jest to taka duża moneta, pozłacana, gdzieś w internecie znalazłem na szybkiego. Miedziana moneta pozłacana. Zobaczcie.
Powolutku.
Tu głowa może jest lekko przetarta, ale, ale słuchajcie, dla kolekcjonerów, numizmatyków yy, no, może być ciekawostka taka.
Ale stan jest
I tak, do czego zmierzam? Talerzyki kupiliśmy głównie za, yy, dla mocowania tego, yy, do, bo mamy kilka fajnych talerzy, które byśmy chcieli gdzieś powiesić i brak nam takich uchwytów. A talerzyki ażurowe i tak się sprzeda. I słuchajcie, za te trzy talerzyki, cztery uranowe miseczki, to te dwa, te dwa monety i to, nie wiem, co to jest, jakaś pamiątka.
tabliczka pamiątkowa.
Proszę?
To jakaś tabliczka pamiątkowa tego.
Może nie tabliczka, jakiś, nie wiem, medal, jakieś coś pamiątkowe z dzieckiem związane.
Znaczy no, nie tabliczka.
Za te przedmioty wszystkie zapłaciliśmy piętnaście euro. <laughs> Naprawdę. I to tyle. Pokaż, Olunia, jeszcze co tutaj jest.
To tak wszystko.
Powolutku jeszcze zbierzemy.
Takie nasze zakupy. Uważam, że fajne. Przekrój przeróżny, od staroci po wystrój jakiś wiejski, te emalie, szkło jakieś ząbkowickie, uranowe, militarka, to, to militarka, nóż ten fajny, yy, górków. Także, a, opatrunki jeszcze wehrmachtowskie. Także tyle, słuchajcie. Yy, pozdrawiamy, trzymajcie się. Przepraszamy, że nie nagraliśmy relacji yy, z tych flohmarków. Nie zawsze jest tak, jakby się chciało. Myśleliśmy o tym, yy, żeby to,
Chociaż troszkę poglądowo pokazać.
żeby troszkę nagrać, ale no nie wyszło. Nie zawsze tak.
Czas nas gonił.
I to tyle. Trzymajcie się. Życzę wszystkim udanych zakupów. Pozdrawiamy pana z Krakowa, z żoną i chyba z córką był, tak?
Tak myślę też.
W Dreźnie żeśmy spotkali, pan podszedł, zaczepił. <laughs> Witamy, oglądamy wasze filmy, subskrybujemy, także bardzo pana pozdrawiamy serdecznie. Jesteśmy w szoku z żoną, bo pan aż z Krakowa jeździ do Niemiec, e, tutaj do Drezna na flohmarkt, na zakupy. Oni chyba na dwa dni zostają, nie? Z tego co mówili, bo tam w niedzielę jeszcze jest jakaś, jakiś flohmarkt na, na torze wyścigowym. No, także pozdrawiamy pana bardzo serdecznie, chwilę postaliśmy.
Pana i panią, całą rodzinę.
Panią oczywiście, tak, całą rodzinę. Pozdrawiamy, fajnie się porozmawiało, bardzo miłe to jest, my się nie uważamy za tam jakichś specjalistów, nie wiadomo kto, ale ktoś mówi, że nas ogląda i tam komentuje.
To tak cieplutko na serduchu się od razu robi.
No, <laughs> miłe to jest, no co tu, słuchajcie, nie ma co ukrywać, nie każdemu byłoby miło.
<laughs>
Także trzymajcie się, cześć.